Właściwie każdy współczesny aparat fotograficzny umożliwia kręcenie filmów w spektakularnej wręcz jakości. Do tego wszystko wskazuje, że właśnie wideo będzie w najbliższych latach dyktowało ten kierunek rozwoju sprzętu, zarówno obiektywów, jak i korpusów. Myślę więc, że warto przynajmniej zobaczyć, jak każdy z Was może spróbować sił w tworzeniu wideo, tym bardziej, że mamy do dyspozycji darmowe narzędzia do montażu, którego możliwości są z powodzeniem wykorzystywane przy hollywoodzkich produkcjach, co sprawia, że filmowanie wydaje się bardziej przystępne, przynajmniej jeśli chodzi o koszty, niż klasyczna fotografia. Zobaczcie zatem, jak wygląda praca z DaVinci Resolve od firmy Blackmagic. Cześć, witajcie serdecznie. Na tym kanale dzielę się z Wami moim doświadczeniem w fotografowaniu natury i krajobrazu, żebyście mogli robić lepsze zdjęcia każdym aparatem bez bezsensownego wydawania pieniędzy. Zapraszam do subskrypcji, jeśli interesują Was takie tematy. Dzisiaj złożymy sobie prosty film, ale żeby nie było zbyt prosto, pokażę Wam też, jak poradzić sobie w takich kilku typowych sytuacjach. Po pierwsze, dźwięk do filmów nagrywam osobno i pokażę Wam, jak go później połączyć z plikiem wideo z aparatu. Po drugie, poprawimy takie podstawowe parametry obrazu. Pokażę Wam też, jak dodać efekty przejścia, typowe napisy, jak zrealizować efekt zoomowania, a także jak uzyskać takie kółko z głową. Na koniec pokażę Wam także, jak poprawić dźwięk, aby w miarę odpowiednio brzmiał na głośnikach i przeprowadzę Was przez moje ustawienia eksportu. DaVinci Resolve w darmowej wersji pobierzecie ze strony Blackmagic. Od razu zaznaczę, że nie mam z nimi nic wspólnego, po prostu jest to świetny produkt, który naprawdę napędza ten kanał. Wszystko, co Wam dzisiaj pokażę, można zrobić na darmowej wersji, natomiast możecie też tam kupić wersję płatną, która kosztuje około tysiąc pięćset złotych i jest to jednorazowa opłata, dzięki której otrzymujecie dożywotnią licencję, ale również przyszłe update'y. Moim zdaniem warto. Dla mnie takim głównym powodem do zakupu było wspierane sprzętowo wideo, dzięki czemu całość działała dużo szybciej. Jest też parę innych funkcji, na przykład związanych z poprawą dźwięku, izolacją od szumów, ale dla mnie już ta sama poprawa wydajności uzasadniała zakup. Natomiast przez pierwsze lata z powodzeniem używałem wersji darmowej, no i Wam też polecam się z nią zapoznać. Dźwięk z mikrofonu nagrywam osobno. Korzystam z darmowego Audacity, a po nagraniu eksportuję plik audio do wykorzystania w filmie. Dlaczego tak? No bo jest to dla mnie szybsze. Mam mikrofon od razu zawsze gotowy do użycia, nie muszę go podłączać za każdym razem, jak zaczynam nagrywać. No a aparat też używam w innych sytuacjach, często go stąd zabieram, więc dzięki takiemu ustawieniu minimalizuję ryzyko pomyłki, że na przykład zapomnę w ogóle o dźwięku albo ustawię złą głośność. No dobra, skoro już mamy nagrany taki wstęp, to wskakujmy do DaVinci Resolve. Witajcie w DaVinci Resolve. Jest to program, który jest bardzo fajnie i prosto tutaj poukładany. Na dole macie przełączniki pomiędzy różnymi trybami pracy. Zaczynamy od widoku mediów, gdzie możemy po prostu dodawać pliki, które żeśmy nagrali do katalogu, z którego będziemy później korzystać i tworzyć swój film. Następnie mamy tutaj oś czasu, na której możemy po prostu wrzucić film, który żeśmy nagrali i ta oś czasu jest tak pomyślana, żebyśmy mogli tutaj wygodnie przycinać film i po prostu wybrać tylko to, co nas interesuje. Zanim przejdziemy do pełnej edycji w kolejnym widoku, gdzie już możemy sobie tworzyć wielopoziomowe tutaj ścieżki, budować efekty specjalne, dodawać dodatkowe dźwięki, muzykę, a także napisy czy jakiekolwiek inne efekty specjalne. Te efekty specjalne możemy dodatkowo mocno rozbudowywać, korzystając tutaj z menu Fusion, który jest naprawdę bardzo, bardzo potężnym narzędziem. Tutaj możemy robić efekty trzy D, możemy łączyć różnego rodzaju ujęcia, możemy tworzyć animacje. To wszystko jest tutaj możliwe. Mamy tutaj też bardzo dużo już gotowych efektów i jest to naprawdę bardzo potężne narzędzie. Następnie mamy korekcję koloru, czyli coś, co jest uważane za najsilniejszą część DaVinci Resolve i nawet bywa, że tylko ten fragment oprogramowania jest używany w niektórych produkcjach tylko dlatego, że mamy tutaj najbardziej wygodne, zaawansowane narzędzia zarówno do monitoringu, jak i do modyfikowania kolorów. Jest tutaj naprawdę dużo opcji. Dzisiaj sobie po prostu zmienimy tylko ekspozycję i drobne korekcje właśnie jasności w ciemnych partiach obrazu. Następnie przejdziemy sobie tutaj do Fairlight, czyli strony DaVinci Resolve poświęconej edycji dźwięku. Mamy tutaj też bardzo dużo narzędzi, mamy dużo możliwości. Wszystko sobie tutaj zrobimy, żeby podgłośnić nagranie, żeby dobrze brzmiało. Na końcu mamy eksport, czyli zadanie przygotowania pliku już tego wynikowego, gdy wszystkie inne rzeczy mamy już gotowe. Po wciśnięciu renderowania otrzymujemy plik wynikowy z naszym gotowym filmem. Tutaj na dole macie jeszcze możliwość wyboru ustawień i tutaj zaczniemy sobie od wyboru rozdzielczości. Mam tutaj wybraną Ultra H D, czyli cztery K. Mogę sobie też przełączyć w tryb pionowy, natomiast tutaj na razie włączymy tak jak było. Reszta rzeczy jest domyślnie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie możecie przejrzeć. Ja tutaj mam jeszcze raz Ultra H D, dwadzieścia cztery klatki na sekundę i tak zacznę pracę. Zaczynamy od tego panelu wyboru mediów. Ja już wcześniej dodałem te dwa pliki wideo, które są już nagrane. Następnie tutaj po prostu przeglądamy sobie pliki na dysku. O, mam dość dużo katalogów i wchodzę w nagrania audio, które są właśnie tu na dole. Mam też skrót, można sobie tutaj tworzyć ulubione katalogi.
i wrzucam po prostu plik z nagraniem audio do tego zestawu, a następnie, tak jak mówiłem wcześniej, chciałbym, żeby to audio było wykorzystane w pliku wideo. Wybieram sobie AutoSync Audio, wybieram Waveform jako metodę synchronizacji, pozostałe rzeczy zostawiam odhaczone i po tym zadaniu będę miał po prostu jedną ścieżkę dźwiękową w pliku wideo, która będzie dokładnie tym, co nagrałem na osobnej ścieżce z mikrofonu. Możemy sobie przejść bezpośrednio tutaj do szybkiego edytowania, natomiast dzisiaj pominiemy ten krok i pójdziemy po prostu do widoku takiego bardziej złożonej edycji. Na górze wybieramy sobie Media Pool, będziemy mieli te pliki, które żeśmy wcześniej dodali. Już dźwięk będzie zsynchronizowany, więc po prostu przeciągamy tutaj na oś czasu i mamy podgląd na górze pliku wideo, a na dole dźwięku. Jeżeli chcemy widzieć to trochę lepiej, możemy sobie to podciągnąć i w ten sposób zaznaczyć. Pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić, to znormalizować sobie audio, żeby wykorzystać całą amplitudę dostępną tutaj na osi. Wybieramy sobie Normalize, wybieramy YouTube'a w tym przypadku i po wciśnięciu, jak widzimy, audio nam się nieco rozwinęło. Ono będzie tak się zwiększać, żeby w największym momencie mieć właśnie minus jeden decybel do granicy dostępnej amplitudy. W tym momencie warto poprawić kolorystykę. Można to robić też później, już po pocięciu na mniejsze fragmenty, ale dzięki temu, że zrobimy to raz, ponieważ jest to statyczne ujęcie, będziemy mieli od razu taki wygląd, na jakim nam zależy. Ja sobie tutaj skorzystam z tego panelu H D R. Domyślnie będziecie mieli Primaries Color Wheels. Zauważyłem, że w tym H D R-ze po prostu korekta ekspozycji działa nieco dokładniej tak, jak działa to w aparatach fotograficznych, plus tak samo te strefy ciemności i jasności też działają w bardzo podobny sposób. Także mogę sobie wejść tutaj i w cienie, cienie też nieco podciągnąć. Możecie sobie tutaj szybko zobaczyć na podglądzie, jak zmienia się ta jasność w których partiach. Jest to trochę inny histogram niż to, co mamy w aparacie. Tutaj mianowicie jasność jest od dołu do góry, natomiast na osi X mamy po prostu pozycję. Także zobaczcie sobie, w tej części obrazu mamy dużo elementów o takiej jasności. No i to chodzi głównie o twarz. I teraz jeżeli będę podwyższał sobie cienie, to zobaczcie, tylko te cienie się ruszają. Jeżeli będę za to ruszał global, no to wszystkie fragmenty ekspozycji będą się zmieniać, ale zwróćcie uwagę, że te jasne szybciej niż te ciemne, czyli to wszystko tutaj działa tak, jak byśmy się spodziewali. Zobaczcie, jeżeli ruszam ciemnymi, to tylko ta dolna część histogramu się rusza. Także możecie tutaj sobie z tego skorzystać i dopracować jasność tak, żeby pasowała do waszych oczekiwań.
Teraz przyszła pora na najbardziej żmudną część całego procesu edycji, czyli wycinanie fragmentów, które nas nie interesują, chcemy się ich pozbyć, no i ułożenie tego wszystkiego, co nam pozostanie zgodnie z naszym zamysłem. Popatrzmy, jakie mamy tutaj narzędzia. Mamy myszkę, mamy żyletkę. Żyletką możemy wskazać, w którym miejscu chcemy zrobić cięcia. Myszką możemy chwytać i przeciągać różne elementy, tak samo jak chwytać krawędzie i je przeciągać. Możemy też przesuwać linię cięcia, tak żeby wypadła dokładnie tam, gdzie chcemy. Jeżeli chcemy usunąć jakiś element, to zaznaczamy go właśnie wskaźnikiem i za pomocą backspace'a kasujemy. Jak zwykle możemy cofnąć nasze zmiany za pomocą kontrol Z. Możemy też wybrać jakieś łączenie i również za pomocą backspace'a je usunąć. Bardzo przydatnym skrótem, chyba najbardziej, jest kontrol ukośnik, który po prostu nam przycina różne elementy, dzięki czemu nie musimy się tutaj przełączać. Możemy po prostu robić te cięcia i tak jak mówiłem, możemy je też usuwać, jeżeli ta ciągłość osi czasu jest zachowana. Jeśli denerwuje Was to przyciąganie tutaj podczas próby skrócenia lub wydłużenia fragmentu, to wyłączcie sobie tutaj magnes, wtedy macie większą tutaj swobodę. Jeżeli ta precyzja działania tutaj Wam nie odpowiada, to macie gotowe poziomy zoomu, macie poziom taki pełny, macie poziom szczegółowy i możecie też ustawić sobie trzeci poziom wasz i te trzy przyciski będą pomiędzy tymi ustalonymi poziomami Was przełączać. Jeżeli potrzebujecie bardzo takiej szczegółowej kontroli co do pojedynczej klatki, jeżeli chodzi o to przycinanie, no to wtedy możecie wrócić do tego tutaj widoku cięcia i tam tych narzędzi jest nieco więcej, ale dzisiaj o tym nie będę opowiadał. Także zapraszam Was teraz do tej żmudnej pracy, żeby wyciąć wszystko to, co niepotrzebne, na przykład te ciche elementy. Klikając na pustą przestrzeń również możemy ją usunąć, no i dzięki temu możemy te puste przestrzenie likwidować. Gdy mamy już cięcia pomiędzy poszczególnymi klipami, pora pokazać Wam, jak robimy przejścia. Wchodzimy sobie tutaj w efekty, wchodzimy w Video Transitions i możemy sobie wybrać to, co nas interesuje. Najprostszym jest Dip to Color, czyli taki efekt, który będzie nam po prostu przyciemniał obraz. Możecie sobie to zobaczyć po prostu przeciągając myszkę po danym efekcie i będziecie widzieli, jak to powinno wyglądać. Drugim możemy sobie zrobić ten efekt, który widzieliście w intrze i tu będziemy mieli ten efekt split. Często możemy kliknąć sobie tutaj i w inspektorze wybrać szczegóły, jak to powinno wyglądać i myślę, że to wszystko, jeśli chodzi właśnie o efekty przejścia. Lista jest duża, macie dużo rzeczy do wyboru. Skoro jesteśmy przy efektach, to wejdźmy jeszcze sobie tutaj do Titles, bo to jest sposób, przez który dodamy napisy. Tak jak poprzednio, najeżdżając na wybrany efekt, jesteśmy w stanie zobaczyć szybki podgląd, a ruszając w prawo, lewo możemy zobaczyć animację. Różnie to bywa z wydajnością tego wszystkiego, ale możemy sobie spokojnie wybrać po prostu Ten, który nas interesuje. Nakładamy na oś czasu i tutaj powinien nam się pojawić panel opcji. Pamiętajmy, żeby wybrać ten, który nas interesuje dla pewności. I tu możemy pisać to, co chcemy. I teraz jak sobie włączymy, to widzicie, mamy podgląd napisu. Wybór jest ogromny. Wszystko tutaj zależy od waszej wyobraźni. Kolejny efekt, który chciałem wam pokazać, to tutaj w opcjach wideo w inspektorze to jest Dynamic Zoom. Po jego włączeniu, jak będziecie odtwarzać film, będzie on się nam oddalał coraz bardziej. Natomiast możecie sobie włączyć tutaj z tej listy opcję Dynamic Zoom i mamy tutaj takie dwa prostokąty. Jeżeli tego nie widzicie, to możecie sobie oddalić obraz tutaj za pomocą tego menu. Na dwudziestu pięciu procentach już mam taki podgląd i mogę sobie wybrać dokładnie, z jakiego poziomu będzie się to powiększać, do jakiego poziomu będzie się to właśnie oddalać. Także tak to wygląda. Mogę odwrócić kolejność, no i wtedy będziemy mieli obraz przybliżający się. Mogę też skorzystać tutaj różnych opcji szybkości, jak te efekty mają się zaczynać i kończyć, czyli możemy mieć coś takiego, że najpierw jest powoli, potem trochę szybciej i znowu powoli. Możecie się tym pobawić i ustawić ten efekt dokładnie tak, jak chcecie. Pora zrobić kółko z głową. Robimy to w bardzo prosty sposób. Przycinamy sobie ten klip, który powinien być głową. Następnie po zaznaczeniu go wchodzimy do Fusion. No i tutaj Fusion na dole mamy podgląd klipów. Upewnijmy się, że to jest ten, o który nam chodziło. Jeżeli nie mamy tego, tej listy klipów, to klikamy tu na górze i nam się ta lista wyświetli. Jak zwykle spacją możemy wcisnąć i zobaczyć, czy to jest ten fragment, o który nam chodziło. Teraz, żeby dodać kółko, niczego tutaj nie ruszamy, po prostu klikamy sobie na to kółko w tym miejscu. Zobaczcie, że ono jest podłączane do mediów wejściowych i na razie to powinno Wam wystarczyć. Możecie dopasować wielkość kółka, możecie je przesunąć w to miejsce, na którym Wam zależy i voilà, mamy gotowy efekt. Teraz jak wrócimy sobie, no to zobaczcie, nie mamy niczego w tle, dlatego że wycięliśmy całą resztę. Ja sobie tutaj poradziłem tak, że nagrałem jeszcze jeden film, zobaczcie, gdzie jest tylko samo krzesło i teraz będę chciał to wykorzystać. Czyli będę musiał podnieść film do góry, podnoszę go do góry i zobaczcie, podnosi się razem z dźwiękiem. Tego nie chcę robić, ale ponieważ mamy dźwięk połączony z naszym klipem, widzimy tutaj taki symbol łańcucha, no to jest to po to, żeby nie rozjechał nam się właśnie obraz z dźwiękiem, ale czasami chcemy, żeby dało się niezależnie poruszać tymi elementami, więc wtedy możemy sobie kliknąć tutaj w ten łańcuch i go wyszarzzyć. Klikamy gdzieś obok i teraz jak kliknę, to zaznaczę sam plik wideo i teraz mogę go podnieść do góry. Uwaga, bo możemy się rozjechać, na dole nam się pojawią te informacje, widzicie ten czerwony kolor. Jeżeli chcecie tego uniknąć, no to warto skorzystać z tej opcji tutaj przyciągania, ona zazwyczaj jest włączona. Jeżeli jej nie ma, no to trudno jest nam później dokładnie ustawić wszystko tak jak należy. Natomiast przy włączeniu mamy po prostu takie przyciąganie snap, który nam pozwala precyzyjnie ustawiać wycinki filmów w odniesieniu do już istniejących fragmentów. No i teraz mogę spokojnie wejść sobie do tego pliku, który chciałem tam dorzucić, wyciąć bardzo mały kawałek. Przeciągam sam film bez dźwięku. Zobaczcie, tu jest taka ikona. I teraz mogę wejść z nią tutaj i przeciągnąć sobie, rozciągnąć to do góry. Jak widzicie, mam samą głowę nałożoną na krzesło i mamy efekt gotowy. Wyciszę jeszcze. Zobaczcie, tak właśnie to wygląda. Pora przejść do przedostatniego widoku i zobaczyć sobie na Fairlight, czyli narzędzie do obsługi dźwięku. To, co tutaj warto wiedzieć, to to, że możemy sobie powiększyć ten obraz, przeciągając właśnie ten widok i możemy sobie zobaczyć, jak rozkłada się głośność naszego nagrania. Jak już mówiłem, podczas normalizacji bardzo często problemem są takie pojedyncze piki, które sprawiają, oddalmy sobie trochę, że całość jest dość cicha, no bo mieliśmy jakiś jeden moment bardzo głośny. Tutaj mamy do dyspozycji takie zaznaczanie, także ja sobie tutaj powiększę i mogę zaznaczyć fragment dźwięku, który mnie interesuje i pociągnąć za tą linię tutaj po środku i obniżyć tą głośność, dzięki czemu mogę takie pojedyncze piki, które mi przeszkadzają, wyeliminować, a następnie ponownie znormalizować daną ścieżkę dźwiękową. No tutaj jest jeszcze więcej takich pików, ale generalnie rozumiecie, o co chodzi. Możecie tutaj sobie precyzyjnie zaznaczać fragment, możecie go zrobić głośniej, możecie go zrobić ciszej. Macie taką opcję. Jeżeli z jakiegoś powodu ta normalizacja Wam nie pomaga, poszukajcie po prostu takich elementów, które jak widzicie są bardzo wysokie, zaznaczcie je, zmniejszcie i spróbujcie znormalizować jeszcze raz. Czasami po prostu wystarczy potrącić mikrofon i mamy takie mocne uderzenie. Możecie też tymi suwakami tutaj zwiększyć głośność całej ścieżki dźwiękowej. Możecie też nakładać tutaj efekty. Jeżeli Was to bardzo interesuje i znacie się na edycji, to tutaj możecie ustawić sobie kompresor, limiter, expander. Ja tutaj mam swoje ustawienia, z których korzystam. Mam też tutaj możliwość korekcji graficznej dźwięku.
Też możecie sobie tutaj tym poustawiać. Tak to wygląda dla mojego głosu. To jest temat bardzo zaawansowany, albo przynajmniej zaawansowany, na który nie ma czasu dzisiaj. Natomiast macie tutaj też możliwość dopasowania tego dźwięku dla całej ścieżki, dlatego warto właśnie mieć tak zorganizowany dźwięk, żeby na jednej ścieżce był głos, na innej może być coś innego, na kolejnej jeszcze coś. Ostatnią rzeczą, której warto wiedzieć, to to, że możecie sobie zmienić tryb ścieżki z mono na stereo i ze stereo na mono. Po prostu klikacie prawym przyciskiem myszy Change Track Type to Mono Stereo i tu możecie to zmienić. Ostatnim narzędziem w DaVinci Resolve jest eksport, ta rakieta na końcu. Czasami Wam się zdarzy zaznaczyć początek i koniec tutaj na tej osi czasu. Z Alt X możecie to wyzerować i możecie wybrać właśnie, jak daleko chcecie renderować. Możecie też zaznaczać początek i koniec literą I i O. Litera I to jest początek, O to jest koniec. A jeszcze raz Alt X możemy to wyzerować. W każdym razie chcemy wy-, wyeksportować cały film i tutaj mamy na górze gotowe już różne profile. Możecie po prostu wejść do YouTube'a, wybrać sobie dwieście sześćdziesiąt p i po prostu wyeksportować. Dodajecie to do kolejki renderowania, zapisujecie tam, gdzie chcecie i tutaj później Wam się pojawiają pliki, które mają być zrobione. Wciskacie Render All i podczas renderowania już możecie sobie zobaczyć, jak szybko się to renderuje i czekacie, aż Wam się to skończy. Po skończonej pracy będziecie mieli plik czekający na Was już w folderze, który wybraliście. Także jak widzicie, nie tylko mamy do dyspozycji bardzo dobre, darmowe narzędzie, ale jego obsługa jest również bardzo prosta i intuicyjna. Nic nie stoi więc na przeszkodzie, żebyście w pełni mogli wykorzystać potencjał swoich aparatów fotograficznych i zaczęli montować ciekawe filmy z różnych wydarzeń. Jeśli macie jakieś pytania, chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, dajcie znać na dole. Ja z kolei zapraszam Was również do mojego kursu Lightrooma. Jeśli fotografujecie w rawach, to musicie te cyfrowe negatywy wywołać. I jeżeli zastanawialiście się, dlaczego wasze zdjęcia nie wyglądają tak dobrze jak innych, to najczęściej jest to związane z obróbką fotografii. Na moim kursie poznacie wszystkie narzędzia, a także nauczycie się je dobierać do sytuacji, aby uzyskać oczekiwany efekt. Dla stałych widzów przygotowałem zniżkę sto złotych z kodem Jestem Widzem, także zapraszam serdecznie. Jak widzicie, zmieniłem dzisiaj nieco tematykę z fotografii na wideo. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii na ten temat, no bo patrząc na kierunek, w którym rozwija się sprzęt i właśnie dominującą rolę rozwoju właśnie funkcji wideo, myślę, że jeżeli ktoś przymykał oko na ten aspekt tworzenia obrazów, tym razem ruchomych, to przynajmniej będzie teraz wiedział, że nie jest to takie straszne ani kosztowne. Będziecie kręcić filmy? A może już to robicie? Dajcie znać na dole w komentarzach. A jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!